Sięga Izajasza, rozdział dwudziesty Brzemię Doliny Widzenia. Co ci się stało, że cała wystąpiłaś na dachy? Miasto pełne wrzasku i zgiełku, miasto wesołe. Twoi zabici nie padli od miecza, ani nie zginęli w bitwie. Wszyscy twoi dowódcy pieszli razem, związani przez łuczników. Zostali związani razem ci, których znaleziono u ciebie, ci, którzy uciekli z daleka. Dlatego powiedziałem, odwróćcie swój wzrok ode mnie, abym gorzko zapłakał, nie próbujcie mnie pocieszać z powodu spustoszenia córki mego ludu. To jest bowiem dzień ucisku, deptania i zamieszania od pana, boga zastępów, w Dolinie Widzenia, dzień burzenia murów i wołania na góry. Elam wziął kołczan z rydwanami ludu wojennego, a Kir odsłonił swoją tarczę. I stało się tak, że najpiękniejsze doliny były pełne rydwanów, a jeźdźcy ustawili się potężnie przy bramie. I odkryto osłonę judy, i w tym dniu spoglądałeś na zbrojownię w domu lasu. I spoglądaliście na wyłomy miasta Dawida, na to, że były liczne, i zgromadziliście wody dolnej sadzawki. Policzliście domy w Jerozolimie i zburzyliście domy, aby wzmocnić mur. Zrobiliście też zbrojornik między dwoma murami na wodą starej sadzawki, ale nie spoglądaliście na jej twórcę, ani nie widzieliście tego, który od dawna ją ukształtował. W tym dniu Pan Bóg Zastępów wyzwał do płaczu i do żałoby, do ostrzyżenia się i do przepasania się worem. Oto radość i wesele, zabijanie wołów i owiec, spożywanie mięsa i picie wina. Jedzmy, pijmy, bo jutro umrzemy. Ale pan zastępów objawił mi to, mówiąc do mych uszu. Na pewno ta nieprawość nie będzie wam przebaczona aż do śmierci. Mówi pan, bóg zastępów. Tak mówi pan, bóg zastępów. Idź, udaj się do tego skarbnika, do Szebny. Przełożonego domu i powiedz, co ty tu masz i kogo tu masz, że wykułeś sobie w tym miejscu grób, Wykułeś sobie grób wysoko, wydrożyłeś sobie w skale swoje mieszkanie. Oto Pan, który cię przykrył jak zacnego człowieka i który cię kosztownie przyobległ. Tocząc cię, zwinie i rzuci jak kulę w przestronną ziemię. Tam umrzesz. Tam też rydwane Twoje chwały będą hańbą domu Twego Pana. Wypędzę Cię z Twego stanowiska, z Twego urzędu, ściągnę Cię. W tym dniu powołam swego sługę Eliakima, syna Hilkiasza i ubiorę go w Twoją szatę i przepaszę go Twoim pasem i oddam w jego ręce Twoją władzę i będzie on ojcem dla mieszkańców Jerozolimy i domu Judy i położę klucz domu Dawida na jego ramię a gdy on otworzy, nikt nie zamknie, a gdy zamknie, nikt nie otworzy. I wbiję go jak gwóźdź na miejscu pewnym, a będzie tronem chwały dla domu swego ojca. I zawieszą na nim całą chwałę domu jego ojca, synów i córki, wszelkie drobne naczynia, od kubków do wszelkich dzbanów. W tym dniu, mówi pan zastępów, gwóźdź, który był wbity, w miejscu pewnym zostanie wyjęty i przycięty i spadnie, a brzemię, które wisiało na nim, zostanie odcięte. Tak bowiem pan to powiedział.